Hejka, witamy Was kolejny raz z Albanii. A, mamy sentyment do tego miejsca i wracamy tutaj zawsze z wielką radością. Za każdym razem staramy się odkryć coś nowego, ale wracamy też w takie miejsca, które znamy i lubimy, jak pewnie już widzieliście w naszych odcinkach, jeśli jesteście z nami dłużej. Tym razem jesteśmy na północy Albanii, w Szkodrze i wracamy do kempingu i hotelu Legjenda, w którym już byliśmy w zeszłym roku, do miejsca z duszą i będziemy pokazywać Wam północ. To będzie trochę inny odcinek, bo jesteśmy z bardzo dużą grupą znajomych i w związku z tym będziemy też korzystać trochę z lokalnych biur podróży, ale myślę, że pewne smaczki się tutaj dla Was też znajdą. Zostańcie z nami. Naszą bazą wypadową na siedem nocy stał się kemping Legjenda. Miejsce, które doskonale znamy i bardzo lubimy. Prowadzone przez albańską rodzinę. Francis ze swoją artystyczną duszą zadbał o każdy szczegół tego niezwykłego miejsca, a Linda to wspaniała organizatorka, która sprawi, że wasz pobyt w tym miejscu będzie niezapomniany. To miejsce naprawdę dla każdego. Na powierzchni kilku hektarów znajdziecie miejsce na namiot, kampera, hotel i domki letniskowe o różnym standardzie. Do dyspozycji gości jest basen, bar, restauracja ze świetnym jedzeniem i klimatycznym ogrodem oraz sklepik, w którym sprzedawane są lokalne produkty. Wino, dżemy, oliwa czy raki. Dodatkowym bonusem jest widok na majestatyczny zamek Rozafa. Dzisiaj mamy odrobinę adrenaliny i zwiedzamy północną Albanię w takiej trochę offroadowej wersji. I jeśli chodzi o południe, to południe jest dosyć łatwe do wyjazdów na własną rękę. Co potrzebujecie nad morzem? No, no, leżak, plażę fajną i to jest w zasadzie tyle. Natomiast północ pod kątem zwiedzania na własną rękę jest trochę trudniejsza. No bo po pierwsze, jeśli chodzi o offroadowe trasy, to zazwyczaj nie są nigdzie opisane, więc musicie po prostu wiedzieć, gdzie jechać.
Więc jeśli będziecie wypożyczać taki samochód cztery na cztery, to na pewno w wypożyczalni Wam zarekomendują kilka tras. Dla tych kierowców, którzy nie czują się na siłę, żeby prowadzić w takich warunkach, opcją jest wycieczka zorganizowana. Podobnie jeśli chodzi o szlaki piesze. Taki najbardziej popularny i najczęściej uczęszczany tutaj szlak to szlak z Theth do Valbony. No i to jakby tutaj jest już na tyle popularny, że tutaj myślę, że się nie zgubicie. Natomiast jeśli chodzi właśnie o te mniej uczęszczane szlaki, no to raczej dobrze wziąć lokalnego przewodnika, który po prostu będzie dbał o wasze bezpieczeństwo. I jeśli chodzi o północną część Albanii, to zdecydowanie specjalistami tutaj jest firma North Albanian Alps, czyli północne Alpy Albańskie, którzy znają te góry jak własną kieszeń. Nie tylko znają szlaki, nie tylko znają najlepsze offroadowe trasy, ale także znają tradycję i kulturę tego kraju, bo mnóstwo przewodników, którzy współpracują z tym biurem, to są po prostu ludzie, którzy się tutaj urodzili i tutaj wychowali. Więc opowiedzą Wam wszystko o tradycji, o tym, jak działają tutaj różne zwyczaje i pokażą Wam też najlepsze miejscówki, takie sekretne miejsca, na przykład właśnie, żeby sobie popływać, żeby się zrelaksować, w których będziecie zupełnie, zupełnie sami. I to tutaj właśnie możecie zobaczyć te prawdziwe, dzikie, albańskie góry. To tutaj możecie się zrelaksować i naprawdę mieliśmy świetny, świetną trasę. Trochę zabawy, trochę offroadu, przejazdy przez rzekę. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Polecam Wam to. Możecie sobie wybrać wśród różnych tras. My mieliśmy początkowo zaplanowaną inną trasę, ale jest bardzo gorąco i żmije znalazły sobie tam miejsce na to, żeby się wygrzewać na słońcu, więc uznaliśmy, że nie będziemy ryzykować, żeby kogoś dziabnęła, więc wybraliśmy trochę inną trasę, ale również mieliśmy super fun, super zabawę, świetnych kierowców, świetnego przewodnika, więc zdecydowanie Wam polecamy tą firmę. Będąc w Szkodrze nad Jeziorem Szkoderskim, to nie jest tak, że musicie być tylko nad jeziorem, a morze jest dla Was niedostępne. Zaledwie pół godziny od Szkodry jest plaża, która nazywa się Rrjoll. Są tutaj beach bary, są oczywiście leżaki, ale jest też cała masa miejsca, gdzie możecie rozłożyć się ze swoim ręcznikiem. My tutaj przyjechaliśmy samochodem zaledwie trzydzieści minut. Parking jest bezpłatny, pod warunkiem, że weźmiecie leżaki, a leżaki kosztują pięćset leków za parę. Dwa leżaki plus parasol. Miejsce jest całkiem fajne, są restauracje, można zjeść oczywiście świeżą rybę, świeże owoce morza i to jest tak naprawdę między Velipojë a Shëngjin, po drugiej stronie laguny od Velipojë, więc piasek szary, Tak jak w Velipojë, dokładnie tak. I może oczywiście nie takie czyste i krystaliczne jak na południu, jak Morze Jońskie, bo to jest Adriatyk, trzeba o tym pamiętać, ale naprawdę bardzo przyjemny. Długo jest plaża taka, gdzie jest szeroka i długo bardzo jest płytko, więc idealne na wypoczynek dla rodzin z dziećmi. Cały czas mówię, że Albania się zmienia i to jest tego najlepszy dowód. Wyobraźcie sobie, że oni zaczynają robić panoramik balkoni, czyli miejsca widokowe, gdzie można się zatrzymać, zaparkować samochód w bezpieczny sposób. Nie tak, jak to zwykle w Albanii bywało na awaryjkach, tylko naprawdę w bezpieczny sposób i podziwiać te piękne widoki. A dokładnie pod nami jest taka ruszająca się wydma Rana e Hatun, gdzie byliśmy oczywiście w zeszłym roku, więc możecie sobie zerknąć do naszego filmu, jeśli jeszcze go nie widzieliście. Podobno w tym roku znowu zrobili tam snowboarding. Czy to jest prawda, jeszcze nie wiem, być może uda nam się sprawdzić. Jeśli nam się nie uda, a wy tam byliście, to koniecznie dajcie nam znać w komentarzu. Być może ktoś z tego skorzysta. I tutaj są naprawdę kilometry dzikich plaż. Mówi się, że już nie ma dzikich plaż. Są w Albanii, tylko trzeba dobrze szukać i nie na południu kraju, bo tam ich faktycznie nie znajdziecie, tylko właśnie tutaj, na północy. Piaszczyste, ale dzikie. Jeśli będziecie na północy Albanii, no to koniecznie trzeba skorzystać z najpopularniejszej atrakcji tutaj, czyli rejsie rzeką Szalą lub jeziorem Komani. Jeśli chodzi o to miejsce, to jezioro jest jeziorem sztucznym. Powstało w wyniku spiętrzenia wody na tamie. Zbudowano tutaj elektrownię w siedemdziesiątym ósmym roku w dwudziestym wieku. To jest aspekt taki gospodarczy, ekonomiczny, dlatego, bo elektrownia ta odpowiada za większość dostaw prądu w całej Albanii. Natomiast ten aspekt turystyczny, no to właśnie takie piękne rejsy. Buduje się tutaj coraz więcej restauracji, coraz więcej knajpek, jest dużo leżaków, można przyjechać, odpocząć, wynająć kajak, zjechać taką tyrolką, więc coraz bardziej to miejsce się rozwija. Kiedy byłam tutaj pierwszy raz, to też tutaj naprawdę nie było tak dużo ludzi. Teraz jest ich coraz, coraz więcej, a przypominam wam, że jesteśmy przed sezonem. Jeśli chodzi o takie walory estetyczne, no to miejsce to jest w liście dziesięciu ukrytych klejnotów w całej Europie. Czy on jest teraz taki ukryty? No pewnie nie, no bo tak jak powiedziałam, jest coraz więcej turystów. Jeśli chodzi o długość, to jezioro ma trzydzieści osiem kilometrów, w najgłębszym miejscu ma pięćdziesiąt metrów.
Jak na takie typowo turystyczne miejsce, oczywiście ceny też są typowo turystyczne. Jest to zdecydowanie drożej niż w innych regionach Albanii, a na północy to już w ogóle, bo wiadomo, że południe Albanii jest zdecydowanie droższe niż północ, a tutaj są ceny takie europejskie. I to, co może razić turystów, to niestety problem w całej Albanii, czyli śmieci. Płynie się tutaj łódką, no to zdarza się, że płyną naprawdę ławice śmieci. I to są śmieci, które z gór spływają właśnie wraz z wodą, woda je zabiera z brzegu i lądują właśnie w tej rzece. Pomimo tego, że jest organizacja taka wolontarystyczna, która zajmuje się oczyszczaniem tej rzeki, no to niestety nie daje rady. Musimy też wam powiedzieć, że to jakby nie tylko jest kwestia, że Albańczycy śmiecą, śmiecą też turyści. Często jest tak, że jak widzą, a i tak, i tak jest tutaj naśmiecone, więc jedna puszka w tą czy w tą nie robi różnicy. Robi. Każda puszka robi różnicę i gdyby każdy z turystów, który tutaj przychodzi, zabrał ze sobą jedną puszkę albo jedną butelkę, gwarantuję wam, że to miejsce byłoby czystsze. A naprawdę jest co tutaj oglądać. Jezioro jest na poziomie dwustu pięćdziesięciu metrów nad poziomem morza, a szczyty macie około tysiąca pięciuset metrów, więc dlatego miejsce to nazywane jest albo albańską Tajlandią, albo albańskim fiordem. No to jeszcze kilka technicznych informacji, jak to zorganizować. Oczywiście można zorganizować na własną rękę, przyjechać sobie tutaj samochodem pod ym, przystań w zasadzie, taką promową i stąd kupić bilet na łódkę, które zaczyna, to jest dwadzieścia pięć euro w jedną i w drugą stronę. Tam jest czas na plażowanie, w zależności jak się dogadacie z przewodnikiem. Można oczywiście kupić sobie zorganizowaną wycieczkę i wtedy zabiorą was z hotelu, czy to w Tiranie, czy to w Szkodrze, chyba z Durrës jeszcze też są takie wycieczki. I przywiozą wam tu, was tutaj i wszystko wam zorganizują. Będą oferty, które będą zawierały lunch, bez lunchu i tak dalej, i tak dalej, więc te ceny są bardzo, bardzo różne. Jeśli chodzi o czas, to łódka stąd płynie godzinę piętnaście, no i godzinę piętnaście wraca. Na miejscu zazwyczaj różne wycieczki są od dwóch godzin do czterech.
Na dzień dzisiejszy przygotowaliśmy wycieczkę do Theth całą grupą, więc pobudka była rano, szósta, przed siódmą wyjazd. No i zatrzymujemy się na postój, na kawę, na przełęczy, na wysokości tysiąc siedemset cztery metry. Więc wyobraźcie sobie, że tutaj droga na tysiąc siedemset cztery metrach, a w Polsce przełęcz Krowiarki tysiąc metrów i to jest najwyżej dopuszczona droga do ruchu samochodowego.
Przed nami jeszcze kawał drogi w dół, dlatego że Theth leży kilkaset metrów poniżej, a jesteśmy w miejscu, w którym kończyła się stara droga prowadząca do Theth i od tego miejsca cały zjazd odbywał się offroadem. Nową drogę tutaj zrobiono kilka lat temu, więc to jest świeżynka i można tutaj dojechać normalnym samochodem. Wcześniej było to możliwe tylko na cztery na cztery albo trzeba być mega kamikadze, żeby pojechać samochodem osobowym na taką drogę. Pogoda cudna, widoki genialne dookoła nas góry, które mają już grubo ponad dwa tysiące metrów. Jeszcze w niektórych miejscach widać, że jest śnieg. I naprawdę zapowiadają się mega, mega widoki.
No co?
<laughs>
No śniadanie, no nie mogę zjeść normalnie? Pamiętacie, że Albania słynie z dwóch błękitnych oczu Albanii i przed nami drugie z nich, bo pierwsze już doskonale znacie z naszego filmu z okolic Sarandy, a także z top dziesięć czy z top pięć, bo jest naprawdę absolutnie przepiękne. A przed nami drugie oko, to, to które jest na północy. To oko zwane jest również Czarną Studnią. Powstało na rzece Lumi Izi, która tworzy tutaj przepiękny wodospad. Głębokość nie jest aż tak głęboka jak oka na południu, bo to oko ma zaledwie między trzy a pięć metrów głębokości, a powierzchnia tego błękitnego oka to około stu metrów kwadratowych. Jest naprawdę pięknie, prowadzi do niego malowniczy szlak, otoczony jest pięknymi górami, bardzo wysokimi i zdecydowanie warto tutaj przyjść go zobaczyć.
Szczególnie w tym upale.
Szczególnie w tym upale. Pamiętajcie, że w sierpniu temperatury dochodzą tutaj nawet do czterdziestu pięciu stopni, więc jeśli chcecie odwiedzić to miejsce, to raczej planowałabym to zrobić maksymalnie do końca czerwca albo we wrześniu. Ale uwierzcie mi, warte jest to każdej, każdego wysiłku i każdej pot, potu... Uwierzcie mi, jest to warte każdego wysiłku i każdej kropli wylanego tutaj potu.
Wow, pięknie.
Nasz pobyt tutaj dobiega końca i na pewno wiemy, że to nie jest nasz ostatni pobyt tutaj. Wrócimy tutaj już we wrześniu i szczerze powiedziawszy, ja już nie mogę się tutaj doczekać, bo ja się czuję tutaj naprawdę wspaniale. Szkodra jest w ogóle świetnym miejscem wypadowym do zwiedzania północy. Macie tutaj pół godziny do morza, macie jezioro, macie rzeki, w których możecie się kąpać. Jeśli ktoś woli, no to tutaj na kempingu w Legendzie jest też basen, więc, że tak powiem, do wyboru, do koloru. Są góry wyższe, niższe. Naprawdę świetna, świetna baza wypadowa. I jeśli chodzi o biura podróży, z których korzystaliśmy, takie agencje turystyczne w zasadzie, zazwyczaj większość rzeczy robimy sami. Znacie już pewnie trochę nasz kanał, zazwyczaj jeździmy sami na własną rękę. Natomiast ze względu na to, że byliśmy z dużą grupą, korzystaliśmy z biur albańskich i bardzo je polecamy. North Albania Alps, biuro ze Szkodry, które zajmuje się organizacją wycieczek właśnie po górach przeklętych, trekkingi, i druga agencja to Travel Factory. Naprawdę bardzo, bardzo polecam. Wszystko było super przygotowane, do niczego nie można było się doczepić. I jak cenowo to wychodzi? Oczywiście trzeba sobie sprawdzać ceny wszędzie, ale też chciałam wam powiedzieć, żebyście się nie bali wycieczek z albańskimi biurami podróży, bo oni naprawdę też robią to fajnie. I to nie jest tak, że ja wam mówię, nie korzystajcie z polskich biur podróży. Korzystajcie. Ja rozumiem, że czasem ktoś sobie woli, jak mu przewodnik opowie po polsku, kiedy ma polską grupę, ale dla tych z was, którzy mówią po angielsku, nie mają obaw, spokojnie możecie korzystać, zwłaszcza że na przykład te wycieczki, z których my korzystaliśmy, no różnica w cenie była dwadzieścia trzydzieści euro na osobie, więc to jest sporo. Czasem dobrze jakby jest też wesprzeć taki lokalny biznes. I naprawdę wszystko było super przygotowane. Oczywiście linki do ich stron macie u nas pod kanałem. Tęsknimy już za Albanią. Ja jeszcze stąd nie wyjechałam i już tęsknię. No, ciężko się tutaj żegnać, ale nie ma wyjścia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.